Tak, nie przesłyszeliście się po tytule. Dołączyłem na Domalowice. Ja po prostu w to nie wierzę i jestem z tego na serio szczęśliwy po prostu. O Boże. Jestem oficjalnie piątą osobą na Domalowicach. Jeśli chcecie też obejrzeć odcinek, w którym pojawiłem się ja po raz pierwszy na Domalowicach, link w opisie oraz dziękuję Domalkowemu za to, że mogłem dołączyć na Domalowice i mam nadzieję, że będę mógł mieć jeszcze więcej, więcej przygód z wami. O Boże, <laughs> po prostu nie wiem, co mówić, jestem po prostu tak mocno szczęśliwy, no. Po prostu wow. Tego się mocno nie spodziewałem. No dobra, to widzimy się też w następnym odcinku, widzowie, i sorki, że to był taki odcinek taki króciutki, ponieważ po prostu chciałem, żeby to był taki odcineczek, tylko taki specjalny, więc jutro 29 października się pojawi może normalny odcinek. Więc widzimy się w następnym odcinku. Elo.